Cześć, dzisiaj omówię jedną z najlepszych książek, jakie czytałem w ostatnim roku. Książka nosi tytuł The One Thing. Facet, który ją napisał, to Gary Keller, Amerykanin, który oprócz napisania książki, która znalazła się na pierwszym miejscu w rankingu New York Times Bestseller, zajmuje się handlem i wynajmem nieruchomości na świecie. Jaka jest jedna rzecz, którą chcesz osiągnąć, której osiągnięcie sprawi, że wszystko inne będzie łatwiejsze? Odpowiedz sobie na to pytanie i teraz w oparciu o twoją odpowiedź spośród wszystkich możliwych rzeczy, które możesz ku niemu zrobić, podaj jedną, którą możesz zrobić w tym momencie i która najbardziej przybliży cię do niego, a cała reszta będzie łatwiejsza do wykonania. W dzisiejszym świecie wszyscy są zajęci i zapieprzają jak mrówki z jednego miejsca na drugie. Jeżeli chcesz żyć na wysokim poziomie, musisz się wyspecjalizować. Gdy byłem mały, moi dziadkowie zawsze wynajdowali mi jakieś bezsensowne dla mnie wtedy zajęcia, mówiąc: zobaczysz, przyda ci się to w życiu. Nie zgadzałem się z nimi wtedy i nie zgadzam się z nimi teraz. Bo wiesz co? Jeżeli będziesz robił wszystko, to będziesz przeciętny we wszystkim, bo nie będziesz miał czasu na zostanie ekspertem w danej dziedzinie. I ludzie, którzy chcą być ponadprzeciętni, skupiają się na tym, czy mają szansę być w najlepszych kilku procentach w Polsce, czy nawet na świecie. Nowoczesne badania jednoznacznie pokazują, że aby zbudować nowy nawyk, potrzeba około 66 dni. Pełny zakres to od 18 do 254 w zależności od tego, jak trudny do wprowadzenia i utrzymania jest nawyk. Kiedyś sądzono, że wystarczy 21 dni, ale aktualne badania udowadniają, że potrzeba dużo, dużo więcej. Dlatego zdaj sobie sprawę, że potrzeba czasu na rozwinięcie dobrego nawyku, więc nie poddawaj się za szybko. Buduj powoli samodyscyplinę. Nie wprowadzaj więcej niż dwóch nawyków naraz. Nigdy. Ludzie przy przypływie motywacji próbują mnie przekonać, że od następnego miesiąca rzucają palenie, zaczną chodzić na siłownię, przestają jeść fast foody, zmienią pracę na lepszą i będą czytać codziennie przez godzinę. I zazwyczaj po miesiącu wracają z podkulonymi ogonami, mówiąc: ja pierdolę, coś jest ze mną nie tak. Co zabiera twoją siłę woli? Pierwsze. Opieranie się pokusom. Jeżeli wchodzisz do supermarketu i przechodzisz przez alejkę ze słodyczami, to tracisz kilka procent twojej siły woli. Rozwiązania? Unikaj sytuacji, w których wiesz, że będziesz musiał się opierać. Drugie? Próba zrobienia na innych wrażenia. Trzecie? Robienie czegoś, co nie sprawia ci przyjemności. Oraz punkt czwarty, wybieranie długoterminowych celów nad krótkoterminowe przyjemności. Na przykład trening i kurczak zamiast trudnych spraw i chipsów. Chociaż umówmy się, nie wiem osobiście, jak ludzie z własnej woli mogą to oglądać. No i patrząc na ten punkt, cheat day'e są ok, bo regenerują twoją siłę woli.
Dr Martin Seligman, były prezes Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego, mówił o 4 czynnikach, które wpływają na nasze szczęście. Są to pozytywne emocje i przyjemność, osiągnięcia oraz relacje. Przy czym mówił, że najważniejsze z nich, głównie dla mężczyzn, jest zaangażowanie w robieniu czegoś dla nas znaczącego. I jest to najlepszy sposób na długotrwałe szczęście. W porównaniu z pozytywnymi emocjami i przyjemnością przy relaksowaniu się podczas wakacji, które szybko mija po powrocie do domu. Dr Gail Matthews zrobił badania, w których okazało się, że ludzie, którzy mieli zapisane cele na kartce albo na komputerze, gdziekolwiek, osiągali swoje cele prawie 40% częściej. Ale jest tego więcej. Ci, którzy pisali swoje cele i wysyłali swoje postępy do przyjaciół, osiągali ten sukces prawie 80% częściej od grupy, która swoje cele miała tylko w głowie. I to jest prawie 2 razy częściej. Nieźle, nie? Środowisko. Musisz otaczać się ludźmi, którzy ciągną cię w górę. Osobiście nie znam nikogo, kto by zajebiście zmienił swoje życie, będąc w tym samym środowisku, co w czasach, kiedy był beznadziejny. Być może jest to spowodowane tym, że to właśnie ono hamuje nas najbardziej. Chcesz szybkiego rozwoju? To zmień miejsce i sposób, w jaki żyjesz. Zrób to sam. Nawet nie staraj się nikogo za sobą ciągnąć, bo najbardziej wartościowi bez żadnej zachęty pójdą z tobą, a reszta do niczego nie jest ci potrzebna. Keller w swojej książce wspomniał o innej książce, The Top 5 Regrets of the Dying, i autorka Bronnie Ware spędziła wiele lat przebywając z ludźmi na ich łożu śmierci i gdy spytała ich o to, czego żałują albo co zrobiliby inaczej, zauważyła, że było 5 odpowiedzi, które najczęściej się pojawiały. Ja chciałem zwrócić uwagę na 2 z nich. Pierwszą rzeczą, jaką ludzie żałowali na swoim łożu śmierci, był fakt, że chcieliby mieć odwagę do wyrażenia swoich opinii. Natomiast drugą jest to, że oni chcieliby mieć odwagę do kierowania swoim życiem tak, jak oni naprawdę by chcieli, a nie tak, jak oczekiwali od nich inni. Prawda jest taka, że jeżeli dążysz do czegoś ponadprzeciętnego, chaos jest gwarantowany. Wspominał o tym nawet niedawno Michał Szafrański w swoim podcaście. I faktem jest, że pozostałe dziedziny doświadczają chaosu proporcjonalnie do czasu, który poświęcasz na tą jedną rzecz. I ważne jest, żebyś to zaakceptował zamiast z tym walczyć. Chcesz przykładu? Wystarczy porozmawiać z założycielem firmy. Na początku pracujesz po kilkanaście godzin dziennie, czasami 80 godzin tygodniowo, czyli 2 razy więcej niż typowy pracownik od 9 do 17. Mało snu, sporo stresu, długie godziny pracy, brak czasu wolnego, rezygnacja z przyjemności, konflikty z najbliższymi na początku to może być i często jest standardem. Dzięki za to, że dotrwałeś do końca. Jeżeli chcesz, żebym kontynuował serię, subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania, pisz śmiało na Facebooku. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Do następnego razu. Cześć.